Okej, dobra, chyba nie włączyłem zasilania, tak mi się przynajmniej zdaje. O ile dobrze wszystko pamiętam, no nie wiem, gdzieś tu. Hmm. Naprawdę, nie, nie, chyba, chyba nie ma prądu gdzieś, tutaj trzeba będzie go włączyć. A, tutaj, tak, dobrze, pamiętam już.
I guess that's the main switch for the electricity in the cellar. Who needs fuses if you've got such a big lever?
Włączamy.
The electricity is on. I should be careful where I step and what I touch.
No może lepiej przejdźmy o tą stroną. <laughs> Gdzie, którędy idziesz? Pójdźmy tędy, dla bezpieczeństwa. Chociaż słyszałem już, że wdepnął w tą kałużę, nie wiem, nie wiem dlaczego go nie poraziło, no ale nie wiem, ja się nie, nigdy nie uczyłem fizyki, nigdy nie lubiłem, tak więc nie mogę powiedzieć.
I can't wind the chain anymore. Something's blocked.
What are you up to? I'm impressed.
I wouldn't know, I wouldn't know what I'm... There's a rope hanging in the well.
Dobra. Teraz musimy sobie pójść um, do piwnicy, a Valentina chyba tutaj zostanie, tak mi się przynajmniej zdaje. Eee, znaczy nie do piwnicy, tylko do, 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 do pomieszczenia z tą klatką. Teraz już zauważyliśmy, że e, dzięki naszej budowie mamy teraz dostęp do klatki. O, razem nawet przyszliśmy.
Damn. And I thought I'd pulled the plug out of the bath. What the heck?
Oj.
Good to know. I could lock up unwelcome visitors in here.
It really would have been better to have taken a hotel room.
Hmm. If I pull on the rope, that ought to be visible up above. Hmm. Valentina.
Yes.
I've hung the rope into the well.
What are you thinking of doing with the rope?
When I pull on it, you turn on the winch up there and let me down. When I'm running out of air down there, I'll pull again and you winch me back up.
I think I can manage that.
What do you think's going on with this cage?
I don't think that's a cage in the usual sense.
How come? Isn't it a wonderful torture device, especially with the water?
Oh, right. So that's your interpretation of a normal cage usage.
Don't forget, I'm being possessed by an eight hundred year old tyrant.
Hmm, nothing's happening. Valentina's definitely not up there.
Oh, excuse me, I'm just going up.
<laughs> No właśnie, czyli będziemy teraz musieli mm, spuścić Adriana, mm, żeby zobaczył, co tam się dzieje pod wodą. Valentina będzie tutaj pełnić funkcję operatora dźwigu. I właśnie nią zmierzamy w stronę wyciągarki. No właśnie. Tutaj tylko zdaje mi się, że, że, że dobrze pamiętam, że po prostu będziemy musieli tutaj przyjść ją do, do pomieszczenia, a my Adrianem musimy pociągnąć za linę i ona nas wtedy spuści na dół. No i wtedy będziemy mieli ograniczony czas, a zresztą sami zobaczycie.
Okay, hold your breath.
I teraz mamy ograniczony czas. Tutaj mamy tak, pamiętamy, dom to jest y, wazon. Lecimy, lecimy dalej. Ryba to jest ręka. Lecimy dalej. To, to nie pamiętam, co to było dokładnie, a, ale pamiętam, że tutaj była głowa. I już ostatni, te widły jakby były z kwiatkiem. I w ten oto sposób uzyskujemy zejście na dół.
<sighs> That was close. It's just getting better and better here.
Adrian? Adrian! Is everything all right?
Yeah, everything's fine. I'm okay. It's a little touch and go, that's all.
Jakbyśmy tego nie zrobili szybko, Adrian po prostu by się utopił. No, to jest chyba logiczne, tak czy nie?
Is everything really? Wow. I've never seen anything like this. Isn't that just so impressive?
Well, uh, I'm so glad you like my humble wine cellar.
<laughs> Dobra, i tutaj znowu przyglądamy się i wszystko bardzo dokładnie oglądamy, a jest tego tutaj naprawdę, jak widzicie, bardzo, bardzo sporo. Wszystko oglądamy i Adrianem, i Valentiną. Zaczynamy od, od sarkofagu.
A stone coffin, I'm thinking.
Hełm.
A rusty helmet. Somebody probably lost it.
Aha, jeszcze chcę wam tylko coś pokazać.
It's, um, it's for an emergency, in case... Yeah, well, Mordred attacks me.
<laughs> Właśnie, zapomniałem tego pokazać. <laughs> Ciekawy jest komentarz tutaj. Ym, dobra.
What are you doing?
I'm opening the coffin.
Have you ever heard of rest in peace?
What? When there could be something inside that's vital to our mission?
<sighs> I just don't think this is right. Not one bit.
Za pomocą właśnie Valentiny, właśnie z pomocą Valentiny otwieramy sarkofag razem z Adrianem i sprawdzamy, co tam jest w środku. I będziemy musieli zbierać różne rzeczy.
I can't get the lid open any further, but it's moved enough to see inside. <laughs> Pretty damn dusty. There's not much left of the corpse. There's an arrowhead in here. Still looks pretty good. I'm gonna take that with me.
Zabraliśmy z pierwszego grobowca yy, grot strzały. Jak widzimy, tutaj mamy jeszcze jakąś małą łódkę, a tutaj mamy miecz. No i pamiętajmy, co się dzieje z Adrianem, jak tylko zobaczy miecz. Tak więc zapraszam na fajną animację.
There's a rusty broken sword lying on the ground here. No idea how that could have got here.
Oh, forged by an expert hand. Simple, precise, and deadly.
Adrian, what have you got there?
Regrettable that the passing of time has taken its toll on such a fine weapon. It's no more than a rusty bar of steel, yet the hilt has lasted well. I will.
Adrian?
<clears throat> What?
What's happening to you?
I... I've no idea. I, I must have blacked out. I'm back now.
Więc też nie będziemy mogli podnosić żadnej innej, żadnych innych przedmiotów. Dobra, na początku sprawdźmy, znaczy nie będziemy mogli podnosić żadnych innych mieczy. Jak widzimy, tutaj mamy jakiś posąg, który trzyma wręcz miecz taki wielki, ogromny, skierowany ku dołowi. No jest tutaj całkiem, powiedzmy, tak robiące wrażenie pomieszczenie. Dziwne, że to wszystko się znajduje. Tutaj mamy jakąś wodę, tak jakby komnata jakaś. Nie, nie wiem nawet, jak to opisać, naprawdę jest dosyć takie surrealistyczne to wszystko.
There's a weird disc thing lying among the bones.
Tarcza jakaś.
That looks like a round shield a warrior might use.
Mm, dobra, sprawdźmy jeszcze drzwi kamienne.
Now that's what I call a door. Solid stone with iron bands and six locks.
Coś zapisał Adrian. Katakumby. W końcu jesteśmy w katakumbach, ale niestety stoimy przed zamkniętymi drzwiami i nie widać żadnych znaków ani symboli. Czy to wszystko sięga czasów Mordreda, a może katakumby są starsze? Znalazłem drzwi z sześcioma zamkami. Marcus najwyraźniej oszczędzał, yy, nie oszczędzał na ochronie. Zwierciadło Black Mirror musi znajdować się gdzieś tutaj. Trzeba tylko sforsować drzwi. Dobra. Tak więc tym będziemy się zajmować potem. Na razie wszystko dokładnie sprawdźmy.
There's a small boat here.
Jest to jakaś mała łódka, którą bierzemy. Łódka, łódka. <laughs> Yy, dobra, sarkofag. Otwieramy, patrzymy.
Something sticking out of the dust.
Ryba.
Hmm, a piece of jewelry, shaped like a fish.
Sarkofag, ostatni już.
There are only a few bones in here, nothing else.
Dobra, i sprawdzamy teraz wszystko po kolei, znaczy nie na początku.
Looks like a, an offering dish to me. Oops.
I widzimy, wszystkie kapsułki się tak poruszały w górę, w dół, czyli musi najprawdopodobniej tutaj być odpowiedni ciężar, żeby one ustawiły się w jednym, w jednym tak jakby w jednej linii, żebyśmy mogli otworzyć wszystkie. Ale na razie nie możemy tego zrobić, ponieważ mamy za mało itemów. <laughs> Dobra, sprawdźmy wszystko po kolei teraz, jeżeli chodzi właśnie o płaskorzeźby, o właśnie łańcuchy.
There are six long chains hanging against the wall, running from floor to ceiling, and then they disappear into holes. And there are some kind of capsules hanging on the chains.
Właśnie, sprawdźmy tą kapsułę.
There's a metal capsule hanging between the chain links. Huh. Is that a little door? So it is a door. And inside the capsule there's a golden key. Or maybe just gilded.
Czyli wiemy, że w środku znajdują się um, kluczyki. Jest tutaj ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli tyle samo co w otworach, yy, w kamiennych drzwiach. Tak więc będziemy musieli je wszystkie zebrać.
There's something different about this tablet. There's only one of these reliefs here.
Ładuje nam się jakiś obraz, zobaczymy zaraz, co to będzie. Hieroglify.
A strange death's head with a huge mouth? No idea what that's supposed to be. Seven people standing around the place. Oh no, three of them are lying down. Are they sleeping or are they dead?
Tutaj widzimy jakieś, e, jakieś symbole. Widzimy tutaj jakiś, mm, jakąś głowę, bochenek chleba, rybę, e, ogień, kielich, sierp, piorun, dom, trawę, koronę, nie wiem. No wszystko będziemy musieli sprawdzić. Nie, nie, na razie naprawdę nie wiem na razie, co to znaczy. Może potem jakoś, jakoś zobaczę.
A whole load of symbols. Fish, crown, no idea, bones, and so on.
No na razie tutaj nic ciekawego się nie dowiemy, tak więc patrzymy na posąg.
Hmm. Ginormous statue of a guy with a sword, without a head. Could that be Mordred?
No raczej wątpię, żeby to był Mordred.
Hieroglyphic after hieroglyphic. As far as the eye can see.
Dobra, teraz wszystko przeglądamy Valentiną. Chodzi nam tutaj tylko o naczynia, hieroglify i posąg. Nic więcej nie musimy dalej przeglądać.
A very strange depiction. What can it mean? Ah, I'm sure that represents the Black Mirror. The death's head is symbolic of death. Ah, seven people, all a little different.
Aha.
Could they perhaps represent different societal groups from their time back then? Three people are lying down, four are standing. In the middle, there's an altar chiseled in. I, I don't know all the symbols, but they seem to be describing something. At least it looks like they've been divided into seven groups. Perhaps each of the symbol sequences describes one of the people on the upper half. I, I don't know all, at least perhaps each of...
Dobra, to już widzieliśmy. Teraz sprawdźmy jeszcze tylko posąg.
I've never seen a statue like that before. Could the Gordons have put it there? Or is it much older? This place would be an archaeologist's dream.
No dobra.